Witajcie, moi drodzy. Dziś zastanowimy się, jak przejąć kontrolę nad własnym życiem. I czy każdy może to zrobić? Bo jedno z najczęstszych takich zastrzeżeń, które słyszę od osób, które zmagają się z takim pytaniem, jak zmienić swoje życie, jak naprawić pewne rzeczy w swoim życiu, jak złapać za ten ster swojego życia, to jedno z tych najczęstszych zastrzeżeń jest takie, czy każdy może to zrobić. Co jeśli masz trudny bagaż doświadczeń? Co jeżeli twój partner jest toksyczny, twoja partnerka jest toksyczna? Co jeśli pochodzisz z trudnej rodziny, gdzie miałeś czy miałaś jakieś trudne, negatywne wzorce? Co jeśli twoja matka lub twój ojciec to osoba toksyczna albo osoba uzależniona? Czy ty naprawdę możesz złapać za ster swojego życia i podnieść jakość tego życia? I kiedy słyszę to zastrzeżenie, to bardzo często przypominają mi się historie moich klientów. Osób, które widziałem, kiedy byli na samym dnie, kiedy tracili coś bardzo ważnego w swoim życiu. Czy to było zdrowie, czy to była praca, czy to był związek, czy to był majątek, który gromadzili od lat. To nie ma znaczenia. Są to osoby, które upadają, można powiedzieć, na samo dno, ale potrafią wstać z kolan. I dlatego, kiedy słyszę takie zastrzeżenia, zawsze przypominają mi się te najtrudniejsze historie moich klientów, którzy pokazali, jak wielką mamy w sobie siłę, jak wielką siłę mają nasze mózgi, nasze umysły, nasze emocje, jak ogólnie my jesteśmy silni, jak ważna jest dla nas neuroplastyczność i jak możemy się zmieniać. Dlatego to założenie nie jest prawdziwe. Każdy z nas, bez względu na to, jaki ma bagaż doświadczeń, może złapać za ten ster swojego życia. Tylko wymaga to odwagi, wymaga to pewnej dyscypliny i wymaga to pewnej wiedzy, bo bez wiedzy trudno nam jest działać w taki systematyczny sposób, a osoby, którym brakuje wiedzy, działają raczej chaotycznie i bardzo szybko się po pierwsze zniechęcają, po drugie są niecierpliwi, no bo jeżeli działają tak po omacku, nie mają konkretnych efektów, to nawet nie wiedzą, po czym mogliby rozpoznać, że idą we właściwą stronę. A więc wracając jeszcze raz do tego tytułu dzisiejszego materiału, czy każdy z nas może złapać za ster swojego życia? To moim zdaniem każdy wręcz powinien złapać za ster swojego życia. Bo jeżeli ty oddajesz ten swój ster innym osobom, to prawdopodobnie albo wspólnie dopłyniecie, albo ta osoba ci wyznaczy kierunek twojego życia i dopłyniesz w miejsce, w którym na pewno nie będziesz szczęśliwy czy nie będziesz szczęśliwa. I to jest ten wielki paradoks, że my tak chętnie oddajemy ster naszego życia innym osobom. Czy to naszym bliskim, partnerowi, partnerce, naszym rodzicom, presji otoczenia, ale nie przyłapujemy się nad tym, że możemy przez całe życie, żyjąc tak pod dyktando innych, być nieszczęśliwi, odczuwać pustkę Czuć, że po prostu jesteśmy samotni w życiu, na ścieżce, którą ktoś nam wyznaczył, a ta ścieżka nie daje nam żadnej satysfakcji. A więc czy każdy może przejąć ster własnego życia? Moim zdaniem każdy powinien przejąć ten ster, mimo tego, że wielu z nas ma swój trudny bagaż doświadczeń, że zmagamy się z różnymi demonami przeszłości. Natomiast musicie też uwierzyć we własną siłę, w siłę człowieka, w siłę naszego umysłu, w siłę rozwoju i neuroplastyczności. Bo przecież bez tego, bez takiej chęci i naturalnej zdolności do rozwoju, my jako gatunek nie przetrwalibyśmy, nie zdominowalibyśmy tej planety, a więc jeszcze raz musimy uwierzyć w tą taką naszą naturalną siłę. Siłę człowieka do tego, żeby się przystosowywać, adaptować, zmieniać, rozwijać. To jest nasza naturalna siła, wynikająca z naszej ewolucji. A więc czy każdy może przejąć ster własnego życia? Tak, każdy może, bez względu na nasz bagaż doświadczeń. Natomiast tu jest jedno zastrzeżenie. Jeżeli chcesz przejąć ster własnego życia, to to wymaga od ciebie aktywnego działania. Ja często mówię o działaniu z intencją, a nawet idąc o krok dalej, mówię o działaniu z premedytacją, że my naprawdę chcemy złapać ten ster. Czasami musimy go wyrwać, metaforycznie mówiąc, z rąk innych osób, oczekiwań innych osób. I kiedy to my złapiemy za ten ster, musimy z tą intencją wyznaczyć swój kierunek oraz wybrać swoją drogę. I ta droga może się zmieniać, cel również może się zmieniać, natomiast nigdy tego nie przewidzisz na samym początku. To w trakcie tej drogi mogą się pewne rzeczy zadziać, możesz pewnych rzeczy doświadczyć, nauczyć się, może się zmienić twój punkt widzenia i ta droga się zmieni, ten cel się zmieni, ale to nic złego, ponieważ ty wtedy masz poczucie, że to jest twoja droga, twoje zmiany, twoje cele. I dlatego tak często mówię o tym, żeby żyć z intencją, żeby z premedytacją przejmować ten ster własnego życia, ponieważ to właśnie od naszych świadomych decyzji zależy jakość naszego życia. I mamy takie dwa tryby działania, o których również często Wam mówię. Tryb aktywny i tryb reaktywny, taki tryb bierny. I żeby mieć szczęśliwe życie, życie wysokiej jakości, życie na miarę swoich możliwości, trzeba być jak najczęściej w tym trybie aktywnym i bardzo mocno unikać tego trybu reaktywnego, tego trybu biernego. No bo zobaczcie taką prostą, można powiedzieć metaforyczną sytuację osób, które są w tych dwóch trybach. W trybie aktywnym, jeżeli ktoś chce iść do kina, bo chce zobaczyć konkretny film, no to zaczyna szukać sposobów. Pójdę sam, pójdę sama, powiem komuś, że może zaproszę tą osobę, Pójdę z gronem znajomych, po prostu działam aktywnie. Chcę zobaczyć film i idę do kina. Nie zdążę pójść do kina, to obejrzę sobie go gdzieś na streamingu. Ale działam aktywnie. Myślę o tym, czego chcę i jaką drogą do tego celu swojego dojdę. Tych dróg może być wiele, bo mogę zachorować po drodze, mogę nie dojść do tego kina i różne rzeczy mogą się wydarzyć. Natomiast cały czas myślę o swoim celu i w końcu go zrealizuję. Natomiast jak do tej samej metaforycznej sytuacji podejdzie osoba w trybie biernym, w trybie reaktywnym? Taka osoba będzie kisiła w sobie gdzieś te swoje oczekiwania, swoje potrzeby i będzie tak myśleć, że ale chcę zobaczyć ten film. No czekam, aż ktoś mnie zaprosi na ten film. Może nawet nikomu nie mówię, tylko czekam, że niby ktoś ma szklaną kulę i wyczyta, że ja tak bardzo ten film chcę obejrzeć. Albo mówiłam komuś, że ten film mi się podobał, tylko że pół roku temu i to w jakiejś takiej rozmowie na inny temat. A więc czekam tak, kto mnie do tego kina zaprosi? I czuję coraz większe rozczarowanie, że nikt mnie nie zaprasza. Partner mnie nie zaprasza, partnerka mnie nie zaprasza, nikt mnie nie zaprasza do tego kina. I zamiast powiedzieć o swoich potrzebach, to ja tylko rośnie we mnie ta frustracja, rosną we mnie te oczekiwania, aż w końcu zacznę sobie powtarzać, chyba nikt mnie nie kocha, chyba nikt mnie nie lubi, bo nikt mnie do tego kina, na ten mój wymarzony film nie chce zaprosić. I oczywiście to jest taka przerysowana metafora. Natomiast myślę, że jeżeli oglądasz ten kanał, oglądasz takie filmy, to jesteś na etapie rozwoju osobistego, gdzie dokładnie łapiesz, o co chodzi w tej metaforze. A chodzi w niej o to, że osoba z trybu aktywnego może ponieść kilka porażek, może nie zdążyć do tego kina, ale cały czas ma cel przed oczami i wie, jak go zrealizować na różne sposoby. Natomiast osoba w trybie biernego, w trybie reaktywnym, to jest osoba, która siedzi, wszystko pakuje do siebie, wszystko odbiera bezpośrednio i tworzy w głowie różne fantazyjne scenariusze. Nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, nikt nie myśli o moich potrzebach. A czemu nie myśli o twoich potrzebach? No bo o nich nie mówisz. I osoba z punktu numer 1, czyli z trybu aktywnego, nawet jeżeli chciałaby z partnerem czy z partnerką iść do kina, to by to zasugerowała. To nie jest tak, że osoba z trybu aktywnego oczekuje, że to inne osoby rozwiążą nasze problemy, że to inne osoby będą odgadywać nasze potrzeby, oczekiwania i marzenia i że to ktoś inny zajmie się tymi trudnymi rzeczami w naszym życiu. A więc pierwsza rzecz do zapamiętania to to, żeby przejąć ster własnego życia, trzeba żyć z intencją, z premedytacją, wyznaczać sobie pewne cele, kierunki, zmieniać tą drogę, szukać różnych rozwiązań, ale mieć odwagę, żeby mówić wprost i innym osobom, i samemu sobie, czego ja tak naprawdę chcę, dzisiaj czego chcę.
Czego będę chcieć jutro, jeżeli pewne plany i pomysły i marzenia mi się zmienią. Czego chcę za pół roku i tak dalej. To jest ciągła aktualizacja. I kiedy jesteś w trybie aktywnym, pojawia się jedno kluczowe założenie, które może pomóc ci rozwinąć się w życiu. I to kluczowe założenie mówi o tym, że ty nie musisz wszystkiego wiedzieć, nie musisz być chodzącą encyklopedią. Ale jeżeli wiesz i uświadomisz sobie, czego chcesz, ale że tego nie wiesz, jak to osiągnąć, jak to zrobić, jaką drogą do tego dojść, to możesz się tego nauczyć. No bo jeżeli nie wiesz, jak zbudować szczęśliwy związek, bo na przykład jesteś osobą z trudnego domu, naobserwowałeś się trudnych wzorców, widziałeś, jak rodzice mieli toksyczną relację i nie masz zdrowego wzorca, no to przecież nie musisz załamywać rąk, a tak by zrobiły osoby z trybu biernego, z trybu reaktywnego, bo takie osoby czekałyby na idealnego partnera czy partnerkę, która ich naprawi, która sprawi, że nauczą się kochać i tak dalej. Czyli znowu oddają ster swojego życia innym osobom. Natomiast osoba z trybu aktywnego, która chce aktywnie działać, podjąć taką inicjatywę, żyć z intencją i z premedytacją zmienić swoje wzorce, jeżeli chodzi o budowanie relacji, no to taka osoba może przejść do działania. Może po pierwsze przeanalizować swoje schematy. W jakie relacje ja wchodziłem, wchodziłam, co mi się tam nie udawało, jakie pojawiały się kłótnie, jakie problemy do mnie wracały w postaci takich związkowych bumerangów, co było nie tak, przez co te związki się kończyły, czego mi brakowało, czego brakowało mojej drugiej połówce, partnerowi, partnerce. Analiza schematów. Druga rzecz, rozpocząć pracę nad sobą. Czy to będzie terapia, czy to będzie praca z psychologiem, czy to będzie coaching, czy to będzie autoterapia w formie na przykład pisania pamiętnika, to nie ma znaczenia. Natomiast rozpoczęcie przyglądania się sobie, swoim myślom, swoim emocjom, to jest kluczowe. Trzecia sprawa, szukanie inspiracji w kontekście innych związków, które są zdrowymi związkami. Bo jest masa różnych zdrowych związków, które są szczęśliwe na swój własny sposób. I jedną parę widzisz, która jest ciągle razem ze sobą, drugą parę widzisz, gdzie dwie osoby dbają o to, żeby mieć dużo czasu takiego tylko w pojedynkę, realizują swoje pasje i ty musisz wiedzieć, po której jesteś bardziej stronie. Czy chcesz być bardzo blisko ze swoim partnerem czy partnerką i tu mówimy o potrzebie zawłaszczania, czy chcesz mieć trochę luźniejszą relację, że ja mam swoje życie, ty masz swoje życie, ale mamy też część wspólnego życia. Są różne style budowania zdrowych relacji, ale ty musisz też określić swój styl, czego ty potrzebujesz. A nie da się tego zrobić, jeżeli ty nie masz takiej autoświadomości, takiego zaglądania w swoje emocje, w swoje potrzeby A tego nie zrobisz w momencie, kiedy masz trudne wzorce i nie chcesz ich rozpracować. I kiedy już poprzyglądasz się innym osobom, to warto by było poszerzać swoją wiedzę. Czytaj książki, słuchaj podcastów, słuchaj ekspertów o różnych rzeczach. Miłość, granice, asertywność w związku, to jakie są style przywiązania, to jakie są style budowania dobrych związków. Ale oglądaj też rzeczy o pozytywnych związkach, bo wielu moich klientów, którzy mają problemy w kolejnej i kolejnej relacji, to są osoby, które przychodzą i mówią: oglądam bardzo wiele materiałów różnych, uczę się, edukuję. A ja pytam, ale jakie to materiały? I taka osoba mówi, to są ciągle materiały o toksycznych osobach, o narcyzach i tak dalej. No to jak taka osoba, ucząc się tych wszystkich schematów, ma nauczyć się, jak żyć w zdrowej relacji? Oczywiście oglądanie materiałów na temat toksycznych relacji to jest punkt pierwszy, czyli wyłapywanie swoich wzorców, na co ja się zgadzam, na co nie powinienem się zgadzać, jakie złe, negatywne, toksyczne wzorce mam w sobie. Ale punkt drugi to jest, jak już to wszystko wiem, wypracować zdrowe wzorce. A tego nie uczą materiały na temat toksycznych relacji, na temat osób narcystycznych, dlatego trzeba wyjść z tego, co nas tak przyciąga i ciekawi i przestać oglądać te filmy o tym, co toksyczne i zacząć oglądać filmy o tym, co budujące, co pozytywne. I tu pojawia się problem. Często moim klientom mówię, przestańcie oglądać filmy o toksycznych osobach, bo ten etap już macie za sobą, czas zbudować swoje nowe, lepsze wzorce. I często te osoby przychodzą do mnie na kolejną konsultację i mówią, ja nie potrafię przerwać tego oglądania, bo te tematy z toksycznymi osobami bardzo mnie ciekawią, bo to jest dla nich znane, ale te tematy związane ze szczęściem, miłością, dobrymi wzorcami już mnie tak nie ciekawią. Już mi gdzieś ta uwaga ucieka, ponieważ jest to coś, czego nie znam, co jest dla mnie trudne, co jest właśnie wykroczeniem poza moją strefę komfortu, bo w tych toksycznych tematach te osoby często czują się bardzo dobrze, bo to jest znane zło. Natomiast podwyższenie sobie tej poprzeczki, pooglądanie materiałów, poczytanie książek na temat tego, co pozytywne, bywa dla niektórych osób bardzo trudne. Dlatego warto się tutaj zastanowić, czy jesteś osobą, która działa aktywnie i widzi te szczebelki, o których tutaj powiedziałem. Czyli na przykład mieliśmy tutaj historię osoby, która ma problemy, jeżeli chodzi o budowanie relacji. Na tym oparłem cały swój przykład. I taka osoba, działając aktywnie, może wyłapać swoje toksyczne wzorce, ale kolejny szczebel na tej drabince rozwoju to jest przejście do aktywnego działania, wypracowywania w sobie takich pozytywnych wzorców. A więc pierwszy punkt związany z tym, żeby Przejąć stery naszego życia to jest działanie z intencją, działanie z premedytacją, aktywne działanie. I chcę, żebyście zaczęli obserwować, w jakim trybie najczęściej jesteście. Jak wiele czasu w swoim dniu przebywacie w trybie aktywnym, a ile czasu w tym trybie reaktywnym, w tym trybie biernym i w których momentach w swoim życiu to występuje. Bo czasami jest tak, że ludzie widzą na przykład w pracy mam tryb taki, ale w domu, w relacji mam tryb taki, a jak pojadę do rodziców, do domu rodzinnego, to zupełnie też inny tryb. Co wam odpala tryb aktywny i tryb bierny? A więc ten punkt pierwszy jest na tyle istotny, że tak szeroko go opisałem, że dziś nie omówię kolejnych punktów. Mam jeszcze chyba z 4 punkty do omówienia dla Was w kontekście tego, jak odzyskać tą władzę nad swoim życiem, przejąć ten życiowy ster. Natomiast to, na czym się skupiłem, czyli aktywne działanie, jest tutaj kluczem. Jeżeli chcecie poznać dalsze punkty, to będę je rozwijał w przyszłych materiałach. Natomiast na ten moment chciałbym, żebyście zrobili jedną rzecz. Dzisiaj, chociaż przez jeden dzień, a najlepiej przez 7 dni, żeby też trafić na weekend, obserwujcie, w jakich trybach działacie. Tryb aktywny, tryb reaktywny, ten bierny. Czy jesteście tą osobą, która jak chce iść do kina, to szuka sposobu? Czy jesteście tą osobą, która dusi swoją potrzebę w środku i oczekuje, że ktoś tutaj przyjdzie, zamacha do was biletami i powie, no to idziemy do kina. Ktoś rozwiąże za was problem. A więc jaką wy macie postawę? Bo to zrozumienie będzie bardzo ważne w kontekście następnego materiału, który właśnie dotknie trochę tematu postawy, tematu odwagi i rozszerzy to podejmowanie inicjatywy w życiu, ale inicjatywa jest kluczowa. I znajomość swoich trybów, co nam te tryby odpala i czy potrafimy przełączyć się z tego trybu biernego na tryb aktywny, na tryb działania, czy z tego reagowania w swoim życiu, jak ten liść na wietrze, który jest sterowany przez ten wiatr, możemy przejść do takiego bardziej aktywnego działania i zamiast być tym listkiem na wietrze, będziemy takim dronem, którym możemy sobie sterować i taka postawa drona w przeciwieństwie do tego liścia, to jest postawa, która może nas zaprowadzić do różnych miejsc. Czasami skończą nam się baterie i po prostu będzie to trudna sytuacja, ale te baterie możemy uzupełnić. I mam nadzieję, że ta metafora, taka współczesna metafora drona, przypadnie Wam do gustu, ponieważ chciałbym, żebyście wiedzieli, że przejęcie odpowiedzialności za swoje życie, przejęcie kontroli jest możliwe w każdym przypadku. I nie można się tutaj tłumaczyć, że macie trudną przeszłość, bagaż doświadczeń, że mieliście trudne dzieciństwo i tak dalej. To nie zwalnia nas z takiego obowiązku, żeby przejąć kontrolę nad swoim życiem Bo tego wymaga nasza aktywna postawa, do tego są przystosowane nasze mózgi, do tego jest przystosowana neuroplastyczność, która pozwala nam się zmieniać i do tego przygotowała nas ewolucja. A więc uwierzcie jeszcze raz na koniec w tą siłę, jeżeli chodzi o dokonywanie zmian przez każdego z nas. Każdy człowiek jest zdolny do zmian, do aktywnego działania, do tego, żeby odmienić swoje życie, podnieść jakość tego życia i żeby żyć na miarę swoich możliwości. Tego Wam życzę. Bardzo liczę też na Wasze komentarze w kontekście tych dwóch postaw. Postawy aktywnej i postawy reaktywnej, tej postawy biernej. Jak widzicie sami siebie i ludzi wokół? Czy otaczacie się osobami, które mają aktywną postawę, czy raczej otaczacie się osobami, które wiecznie narzekają, nie podejmują żadnej inicjatywy i ciągle tkwią w takiej biernej postawie? Bo pamiętajcie, że postawą można się zarazić. Jeżeli przebywacie w otoczeniu osób z postawą bierną, to wy również tacy będziecie. Warto na to uważać i myślę, że rozwiniemy sobie kiedyś ten temat w osobnym materiale. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Życzę Wam dużo odwagi do tego, żeby zmierzyć się z taką autoanalizą. Dajcie znać, czy udało Wam się zrobić chociaż jeden dzień takiej solidnej autoanalizy oraz dajcie znać, jeżeli komuś się uda zrobić 7 dni, bo to jest dopiero taka szczegółowa autoanaliza, kiedy różne dni, różne momenty, kiedy jesteśmy bardziej wyspani, mniej wyspani, kiedy przychodzi weekend, kiedy złapiemy to wszystko i powiemy sobie, wow, już wiem, od czego zależy chociaż trochę mój tryb aktywny, tryb bierny, już trochę mam większe poczucie kontroli, bo to właśnie pierwsza rzecz, żeby odzyskać kontrolę, to jest budowanie samoświadomości. Tego Wam życzę, za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale.